Ślimak dom na plecach dźwiga. Dość to niewygodne, chyba, lecz on wcale się nie miga, tylko dźwiga, dźwiga, dźwiga. W domku ułożonym w zwoje ślimak cztery ma pokoje. Każdy pokój wysprzątany, tu kanapa, tam tapczanik, kredens, lustro, taborety, wielkich przodków, trzy portrety. W kuchni ślimak piecyk trzyma, pali w nim, gdy przyjdzie zima. Fotel stawia obok pieca i to wszystko ma na plecach. Więc nie może biedak śmigać, nie wygrywa też w wyścigach, nie zatańczy nawet czaczy i w ogóle się ślimaczy. Lecz przywara właśnie taka jest zaletą u ślimaka.